Konflikt Pavlović Rutkowski. Krzysztof Rutkowski powiedział ostatnio w jednym z wywiadów, że zanzibarska policja, Interpol, powinien zająć się sprawą właśnie Iwony Pavlović. Co ty w ogóle myślisz o takim wyciąganiu takich rzeczy podczas programu rozrywkowego? Bo no, tam padły dużo takich poważnych słów.
Program rozrywkowy to rozrywkowy, nie? Niech się dzieje, natomiast ja w ogóle jestem taką osobą, która stroni od jakichś konfliktów, afer, kłótni. Nie lubię tego. Nie chcę być w to nigdy zaangażowana i też się dziwię, że inni ludzie takie rzeczy nakręcają. No ja bym nie chciała takich rzeczy robić, ale to już jest każdego indywidualna decyzja.
Okej, a myślisz, że Iwona Pavlović słusznie dała tą jedynkę Krzysztofowi? Bo ty jesteś tancerką, więc znasz się na rzeczy.
Jakbym miała 0, to powinnam mu dać 0. <laughs>
Wow, czyli tak, na takiej zasadzie, że zasłużył sobie na to, bo nie zatańczył.
Tak.
Dobra. Dzięki. Ja widzę, że nie chcesz o tym rozmawiać, więc nie będę cię...
Nie, nie to, że nie chcę, no w sumie też o to pytali, ale no każdy, kto widział, no to widział, że tak jak Iwona powiedziała, już zrobiłeś show, następnym razem może zatańcz, jakby, no powiedziała chyba to, co wszyscy widzieli.
<laughs>
Więc w ogóle się dziwię, że gdzieś te jej słowa, czy jej ocena jest kwestionowana, podważana, czy w ogóle dyskutowana, bo jest tak oczywista.